Jest osobnikiem silnie terytorialnym, rodzinnym i monogamicznym. Wiedzie dzienno-nocny tryb życia. Masa jego ciała dochodzi do 110 kg. Mimo iż zasadniczo operuje na lądzie, może także przebywać pod wodą, nawet do 50 minut bez przerwy. Od kilkudziesięciu lat zamieszkuje obszar powiatu słubickiego. W trosce o naturalne środowisko już bladym świtem wyrusza, by czujnym okiem doglądać budzące się do życia miasta i wsie. Do najbardziej charakterystycznych śladów jego funkcjonowania w środowisku należą liczne inwestycje, modernizacje i remonty. Tej jesieni postaw na ginący gatunek. Tomasz Pisarek, człowiek do roboty.